Szkielet kostny głowy to zbiór kości. Czaszka człowieka składa się z dwudziestu trzech kości, z czego osiem to kości parzyste, a siedem nieparzyste. A ponadto w jamie ucha środkowego znajdują się jeszcze trzy parzyste kosteczki słuchowe, a także trzydzieści dwa zęby w szczęce górnej i dolnej. Część y, mózgowa czaszki składa się z ośmiu kości, które chronią mózg i nadają kształt czaszce. Kość czołowa, frontale. Nieparzysta kość części mózgowej czaszki. Uczestniczy w tworzeniu przedniej części sklepienia czaszki oraz przedniej dołki czaszkowego u podstawy. Kość ciemieniowa, parietale, kości parzyste, połączone ze sobą szwem, tworzą górną i boczną część sklepienia czaszki. Kość potyliczna, occipitale, nieparzysta kość części mózgowej czaszki człowieka, znajdująca się w tylno-dolnej części czaszki. Tworzy tylną część sklepienia czaszki i uczestniczy w tworzeniu podstawy czaszki. Kość klinowa, sfenoidale, nieparzysta kość, która tworzy centralną część podstawy czaszki. Kość skroniowa, temporale, kości parzyste, które uczestniczą w tworzeniu podstawy czaszki i bocznej ściany sklepienia. Kość sitowa, etmoidale, nieparzysta kość części mózgowej czaszki człowieka, oddzielająca jamę nosową od jamy czaszki. Ma kształt zbliżony do sześcianu i strukturę kompozytową. Część twarzowa czaszki składa się z czternastu kości, które tworzą strukturę twarzy, piętnaście kości, szczęka, maksila, kość parzysta, należąca do części twarzowej czaszki, kość podniebienna, palatinum, kość parzysta części twarzowej czaszki. Ma kształt zakrzywionej płyty pod kątem, leży w tylnej części jamy nosowej i tworzy część jej dna, twarde podniebienie oraz boczną ścianę. Skrzydło, womer, nieparzysta kość w kształcie trapezowej płytki. Znajduje się w jamie nosowej w płaszczyźnie sagitalnej i razem z prostą płytką kości sitowej tworzy kostną przegrodę nosa. Kość jarzmowa, zygomaticum, kość parzysta części twarzowej czaszki, kość nosowa, nasale, kość parzysta, czworokątna, nieco wydłużona i nieco wypukła z przodu części twarzowej czaszki. Tworzy przednią ścianę szkieletu nosa, kształtując grzbiet nosa i górną część. Kość łzowa, lacrimale, mała kość parzysta części twarzowej czaszki. Znajduje się w przedniej części przyśrodkowej ściany oczodołu, z tyłu od wznoszącej się gałęzi szczęki.
Ma kształt czworokątnej płytki. Dolna małżowina nosowa, concha nasalis inferior. Kość parzysta znajdująca się w jamie nosowej, będąca granicą między dolnymi i środkowymi przewodami nosowymi. Stanowi cienką, zakrzywioną płytkę kostną. Żuchwa, mandibula, nieparzysta struktura kostna tworząca dolną część części twarzowej czaszki. Jest jedyną ruchomą kością w czaszce dorosłego człowieka. Kość gnykowa, hyoideum, mała, nieparzysta kość w kształcie podkowy, położona pod językiem poniżej żuchwy. Mimo lokalizacji w okolicy szyi, anatomicznie najczęściej rozpatruje się ją wspólnie z kośćmi części twarzowej czaszki. Kość gnykowa jest jedyną dużą kością w ciele człowieka, która nie łączy się bezpośrednio lub pośrednio przez staw z innymi kośćmi. Kostki słuchowe. Młoteczek, malleus. Kostka słuchowa ucha środkowego, przylegająca do błony bębenkowej. Kowadełko, incus. Kostka słuchowa ucha środkowego, znajdująca się pomiędzy strzemiączkiem a młoteczkiem. Strzemiączko, stapes. Kostka słuchowa ucha środkowego, łącząca kowadełko z ślimakiem, uchem wewnętrznym. U człowieka jest najmniejszą i najlżejszą kością. Jej rozmiar nie przekracza czterech milimetrów, a waga wynosi dwa i pół miligrama.